Hej, cześć, witajcie. Z tej strony Piorun Burza, elektryk naczelny inżynier w tej miejscowości. Pokazuję skończone moje dzieło. Tu stoi Riverside dziewięćset dwadzieścia, a tu jest RockRider pięć kropka dwa. Po wszystkich moich naprawach, ulepszeniach, modyfikacjach pewnych elementów, wymianie zużytych elementów na nowe, Mogę, mogę powiedzieć szczerze, gdy w dwa tysiące dziesiątym roku ten rower kosztował cztery tysiące osiemset złotych plus minus, to ja go obecnie wyceniam na szesnaście tysięcy dwieście. Po pierwsze dlaczego? Dlatego, że jego stan jest dosłownie igła, jest stanem idealnym. Brak jakiegokolwiek zużycia. Rower jest utrzymywany w doskonałej czystości. To to na błotniku to się nie patrzcie. Tak samo na oponach ślady piachu. Ale rower jest utrzymywany w stanie idealnym. Suport jest wymieniony na taki sam, który był tu fabrycznie. Tylko pedały zostały zmienione na lepszej klasy, a także został naprawiony przerzutnik przedni. Ta wersja mogła mieć bagażnik, którego tu nie ma, bo ten bagażnik psułby tylko estetykę i tak agresywny wygląd tego roweru. Za oświetlenie odpowiada tu doskonały system dostarczony mi przez firmę Fenix. Mamy tutaj długie światło, pulsacyjne światło, mocno mrugające i teraz bardzo mocne światło, długie, migające. O. O co mi chodzi? Chodzi mi o to, że ten rower jest bardzo wiele pieniędzy wart. Dla mnie. Tak samo tu lampka przednia. Mamy bardzo mocne światło. Mamy mniejsze, a też również mocne światło. I mamy koniec. Błotniki przednie, tak samo amortyzator został zregenerowany. I nie tylko. Hamulce są naprawione, wszystko tu działa. Ten rower jest stanem dosłownie igła. Nic tu praktycznie nie jest zużyte. Te manetki, tak samo to się nazywa prawidłowo klamko manetki, to wszystko jest fabrycznie. Tu nic nie zostało zmienione, zostało to wszystko naprawione. I dlatego wyceniam ten rower na szesnaście tysięcy dwieście i mam do tego prawo. Pozdrawiam serdecznie.